Jak inwestycja w krypto? No przecież dobrze wiecie, że jestem najlepszym tym shorterem. Dobra, wchodzę na moje konto futures, tak zwane. I zaraz wam pokażę, jak tutaj stradujemy. Zarobię kurwa 30 dolarów, nie? Dobra, pokażę wam. Inwestowanie z wujkiem. Stary, jestem najlepszym traderem na świecie. Czy Naruciak nie jeździ elektrykiem? Jeździ, jeździ. On chyba też ma model, znaczy kiedyś widziałem, że ten, jak mnie ogłaszali na fejmie, to on Teslą przyjechał i chyba też trójkę miał, bo tak samo wyglądała. Ale ja nie wiem, czy być może być ta sama bryła, ale inny model. Dobra, robimy tak zwanego, stary, poczekajcie, muszę tutaj przeanalizować wszystko. Musimy tutaj wszystko przeanalizować, tak? Zobaczyć, jak to tutaj rośnie i tak dalej. Aha. Mhm. Dobra, gramy, stary, na dźwignię 125. Wlatujemy tutaj za kurwa, za 100 dolarów. Gdzie tu pieniądze pokazuję? Za 100 dolarów i kupujemy, stary, shorta. Gdzie to kurwa jest? Gdzie to jest, stary? Coś się zjebało. Czemu to nie działa? Dobra, to jeszcze raz, stary. Nie, bo już się zdenerwowałem, stary. Nie wiem, co mam kliknąć tak szczerze. Aha, że rynek, tak? A, tak mam zrobić. A, dobra. Chłopie, jestem, stary, jestem początkującym traderem. Z sukcesami. Pójdzie w górę czy w dół? Shortujemy? Shortujemy, stary. Kurwa, straty są! Kurwa, w górę idzie zamiast w dół. Cały Zaorski? Odpierdol się ode mnie, 6 dolarów straciłem. Odkuwamy się już tylko 3, 4, 8, kurwa, 10! Ja pierdolę, potężne straty! 11 dolarów w pizdę! 12,5! Aj chuj, kurwa, i chuj. Poszlimy się jebać, kurwa, 20 dolarów w pizdę. Jak short nie idzie, to longa zrób. Daj mi spokój, William. Ja pierdolę, jesteśmy skończeni. No i oczywiście musiał go wypierdolić w górę teraz. Widzowie, sprzedawajcie bitcoina, żeby cenę zaniżyć. Kurwa, wystarczyło kliknąć w drugą stronę. Stary, już przejebaliśmy 1/4, jak to się nie odkuje zaraz. Dobra, spada, stary! Odzyskujemy pieniądze! No nie rośnij, kurwo jebana. 30% w pizdę. Widzowie, radzę wysyłać donaty, kurwa, bo musimy pokryć straty inwestycyjne. Zastanawiam się, czy shorta nie dorzucić. Dobra. Wjeżdżam z kolejnym shortem, stary. Olinuję. Olinujemy w shorta, stary. No na chuj rośniesz, synu! No nie idzie, stary, jesteśmy skończeni.
Stary, co ty robisz?
Kurwa, shortuję na Binance, stary.
Co to znaczy shortować, kurwa?
Kurwa, miałem być biznesmenem, kurwa, jestem skurwysynem, no. Pożycz, stary, dychę do 15.
Stary, starzejesz się, nie? Giełda jest dla starych dziadów.
Dobra, pożycz, kurwa, dwa koła, kurwa, na farta, no.
<laughs> A, ja jestem biedny, stary.
Mam pomysł, stary, mam pomysł na inwestycje, chodź. <laughs> Wyślij mi donata, mam pomysł na inwestycje.
<laughs>
Jestem Ostatnie 300 dolarów jest tu rozgrywane, stary.
A ile ty masz pieniędzy na tej stronie? <laughs> A ile miałeś?
Miałem więcej.
Ale więcej to znaczy 500 czy kurwa 5000 dolarów?
7000, ale się odkuję.
<laughs> Nie, ty trolujesz.
Nie. No kurwa, miałem delikatnego pecha i tyle, no.
Okay. <laughs> Ja pierdolę, naprawdę.
Stary, miał być wilk z Wall Street, a jest kurwa A jest nieciekawie po prostu, nie?
<laughs>
Bo zagrałem shorta, a powinienem longa zagrać, stary, wiesz, o co chodzi.
Stary, ja myślę, że ty rozumiesz z tego tyle samo, co ja, kurwa, patrząc na to, co się u ciebie dzieje na ekranie, kurwa, czyli w sumie to nie wiemy, o co chodzi obydwoje.
Nie, no ogólnie jest tak, stary, już ci tłumaczę. O ja pierdolę, o kurwa, o kurwa, potężne straty. Słuchaj, sytuacja jest następująca. Ten wskaźnik, który tu zapierdala, ten żółty, nie?
No.
Ma iść w dół.
<laughs> Okej.
To jest aktualna cena bitcoina. I ja gram na to, że będzie mniejsza cena.
No.
Ale ona zapierdala do góry cały czas.
Mhm. <laughs> No.
I jest tak zwany problem.
A to nie lepiej zmienić taktykę? Skoro idzie cały czas do góry, to graj, że pójdzie wyżej.
No ale to musiałbym teraz ze stratą sprzedać, zagrać, że pójdzie do góry i to się spierdoli w dół i stracę dwa razy, nie?
<laughs> A Bitcoin chyba jest taki bardziej stabilny, nie? Nie lepiej coś, co bardziej wariuje? Dobra, a ile musi spać, żebyś zarobił?
No, gdzieś tak myślę dotąd, k***a, gdzie mam teraz myszkę z krzyżykiem.
To dużo. <laughs>
<laughs> Musiałby się bitcoin o 300 dolarów spierdolić, nie?
A to nie jest tak, że widzowie trolują i kupują bitcoiny, żebyś kurwa tylko nie zarobił?
Na pewno by to robili, aczkolwiek musieliby mieć, nie wiem, kurwa, z 5 miliardów dolarów, żeby kurwa... Ja pierdolę, o kurwa! O kurwa! O kurwa! No i kurwa pograne! No i pograne, kurwa! Dziękuję, dobranoc! Ja pierdolę, jakiś kurwa Baren Łafet mnie kurwa, trolują mnie, kurwa, no co to ma być?
Stary, ja nie chcę nic sugerować, ale dopiero co o tym powiedziałem, kurwa, że ich nie... i powiedziałeś, że ich nie stać i zawsze tak się dzieje, że jak mówisz, że widzów nie stać, to wyślą ci donata, żeby udowodnić, że ich stać.
No ja pierdolę!
<laughs> Jak ten wykres zapierdala do góry, stary. A jakbyś grał na wzrosty, to byś ile zarobił? W chuj pewnie pieniędzy, nie?
No przestań rosnąć, kurwa! Po chuj ty rośniesz!
Ale zobacz, gdybyś posłuchał mojej porady inwestycyjnej sprzed 5 minut, żebyś grał na wzrosty, to byś odkuł. Czyli miałem rację. Chyba zacznę grać w bitcoiny.
Stary, no ale po chuj rośniesz, kurwa, kurwa się brudny. Stary, jestem w kurwa skończony. Dobra, a czemu ten profil nie spadnie teraz, stary? To jest pytanie.
Stary, ja się nie znam na tym, żeby ci powiedzieć. Ale patrząc na ten wykres pod tą żółtą kreską, to te dwie zielone takie w chuj wybite do góry brzmią, jakby to nie było codzienny wzrost. Albo przynajmniej częsty jakiś super.
Tak, zobacz, kurwa, cały czas spierdala to w dół, albo są minimalne te, a tu nagle kurwa wyjebało o 1000 kurwa ceny bitcoinika i chuj.
Ja miałem przeczucie, stary. Po prostu ja miałem przeczucie. O, spadło.
Rynek się otworzył niedawno, dlatego tak cenę wyjebali. Nie rozumiem.
A to każdy by grał na wzrosty, gdyby to tak działało, że jak rynek się otwiera, to chyba rośnie, nie?
Nie wiem, niech to się spierdoli w chuj, proszę. Proszę, nie chcę być biedny, kurwa, całe życie. Dobra, widzę, przeczekałem i co? I teraz jestem tylko 20 dolarów w plecy?
Aha, czyli że jak nie spanikujesz, to nie stracisz finalnie, jeżeli spadnie.
No nie, tylko że w pewnym momencie możesz wszystko przepierdolić, jak za bardzo cena pójdzie w dół. W górę, znaczy się, czy tam w dół. Bo to jest nic innego, jakbyś pożyczył od kogoś kurwa bitcoina, nie?
Mhm.
A ja gram jeszcze na dźwigni 125, jak prawdziwy kozak, czyli za 10 dolarów gram, jakbym grał kurwa za 1250. No ale łatwo się jebać przez to, nie?
No tak. Jak rynek się otwiera, to może być nagły spadek albo wzrost, okej. Czyli trzeba znać, że tak powiem, ten nastroje na rynku.
<laughs>
<laughs>
Tak zwany jolo pewnie jest, nie?
50 na 50, albo wzrośnie, albo nie. Kurwa, no prosta piła. Jest jedna rzecz najlepsza w tym wszystkim, że kurwa rok temu, może 10 miesięcy temu, ktoś mi powiedział, kup dużo bitcoina, bo urośnie. I ja tak nie kupiłem i po 3 miesiącach,
Ale co ty miałeś kurwa kupić, stary, jak cię pewnie nie było stać kurwa nawet na 1/3 bitcoina? Kup dużo bitcoina, no a to kurwa ile mam kupić, kurwa?
no nieważne.
1/15 bitcoina?
To nie jest ważne. Ale tak po 2 miesiącach siedziałem sobie i pod nosem się uśmiechałem, mówiłem, a kurwa, chcieli mnie znowu w jakąś zjebaną inwestycję wpierdolić, kurwa bym zarobił.
Potem się wyjebał na 80 koła, nie? Dolara.
No nie. Potem właśnie się wyjebał do góry, no.
No ta, no mówię, że się wyjebał kurwa na 300 tysięcy złotych.
No, no. Tak właśnie.
Widzicie, widzowie, byłem 150 dolarów stratny, już jestem tylko 17, ale ja tutaj przetrzymam, bo ja wiem, że bitcoin dzisiaj spada, nie? Jakby bitcoin teraz na przykład spadł na 20 tysięcy dolarów, coś co jest bardzo niemożliwe, to ile bym hajsu zarobił? Dużo, nie?
Ostatnio ziomek dostał samochód elektryczny i był gównem, więc akcja poszła momentalnie w dół, kurwa, jaka katastrofa była. A, to co zrobił typ recenzję samochodu, no, no, no. I się chłopowi firma wypierdoliła na giełdzie. O, chyba zarabiasz, stary.
Zielono! Ta, tylko że jeszcze są 40 dolarów w plecy. Aha, już straciłem. Aha, no to fajnie, kurwa.
A co tu kurwa, trzeba mieć jakiś super refleks, żeby wypłacić na przykład w dobrym momencie?
Nie, bo klikasz zamknij pozycję i potem potwierdzasz.
Dobra, moja teoria jest taka, skoro był duży wzrost, to teraz będzie drugi, a potem będzie gigaspadek.
Miałem 315, a czemu mam w depozycie 50 dolarów? Z czego to jest? Czemu mam w depozycie tu pieniądze? I czemu ten depozyt mi kurwa wariuje, stary?
Banki lubią się trochę pobawić czasem, ale to co, banki co kupują dla beki bitcoina i go sprzedają? No chyba nie, nie?
Chuje! To skurwysyny są. Ja ci pokażę, jestem co masz w pozycji. To po chuj to tak tam wariuje. No ale to się zmienia cały czas, stary. Tu mam 60 dolarów teraz. Dobra, zamykam to. Chłopie, ja już... Ja nie mogę, stary. Zamknę i zagram longa, widzowie.
To możesz sobie tak ustawić, że na przykład wzrośnie w ciągu roku i chuj, i trzymasz ten i zarobisz na tym?
Tak. Zamknąłem, stary. Dobra, zarobiłem 4 dolary dzisiaj. Ja pierdolę, stary. Ja pierdolę, chłopie.
Przykładowo.
Przecież myślałem, że zdechnę, jak miałem minus 150, to zarobiłem 4 dolary na dzisiejszym tradowaniu z wujkiem. Uff. Już łącznie, stary, zarobiłem 29 dolarów przez 3 dni.
A mówiłeś, że straciłeś kurwa koła.
No nie, no kłamałem. Wpłaciłem 300 dolarów niecałe tutaj, mam 321.
Nie no, kurwa, progres jest.
Nie mogę longa teraz zagrać, bo się popłaczę, jak przegram.
Graj za to, co wygrałeś, stary. Graj za 21 dolarów longa.
To szkoda mi czasu, kurwa, to tak szczerze. <laughs> Żeby zarobić 2 dolary, kurwa, za godzinę, a jeśli przeżyję zawał, kurwa, będzie mi przykro, stwierdzę, że to pierdolę, po chuj tu wchodziłem.
<laughs>
Wiesz, jakby takie typowe ten, nie? Po chuj mi to było. Graj na altach jest większa frajda, nie wiem co to jest. Kurwa, i teraz się spierdoliło, patrzcie.